Jestem właśnie pod Pałacem Kultury w centrum Warszawy. E, idę zobaczyć, jak widzicie, o. Nie wiem, czy widzicie? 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 O, ja jestem na tle, o. Zrobili takie miasteczka jakby drewniane, nie wiem, takie domki drewniane. E, I tam, e, zajebiście. Pan Szczyn naprzeciwko. No dobra, stanijmy tak. Zrobili takie domki drewniane. E, i nawet nie wiem, co tam jest. Jakieś targi, takie, takie rzeczy. Myślę, że warto zobaczyć. E, zobaczymy, co będzie. Postaram się dla was zrobić takiego szybkiego vloga z tym, żeby, żebyście wiedzieli, co tam jest. Takie jest wejście. O. Wchodzimy. Zobaczymy. Tutaj takie tarczki są, o, na froncie. Widzicie? To wygląda tak. A tutaj coś ludzie są. Tu zamknięte. No nic, zobaczymy. Kilka straganów takich, o, widzicie, jakieś takie są bransoletki. Miotki są węgierskie. Tutaj jakieś dzwoneczki. O, wędlinka. Bardzo dobra, widzę. Tutaj ko- koszulki, jak szukacie koszulki na święta, to ten. O, tutaj jakaś gra w Mikołaje. To po prostu jest super. Fajny, fajny jest klimat. Taki klimat typowo świąteczny, można coś zjeść. A widzicie, jest karczma świąteczna. Bigosi, golonka, krokiety, pierożki, barszcz jest. Wygląda to naprawdę super. No, wesołe miasteczko. Tu też jeszcze jakieś te są. O, tutaj wygląda to tak. Krikoland kiedyś był. Kojarzy mi się to z Krikolandem. O, no nie wiem, czy tam jest ciepło. Dobra, tak więc wiecie, jak to wygląda. Ja obszedłem z grubsza wszystko. Nie jest to zbytnio jakieś duże. E, straganów otwartych bardzo jest, jest niewiele. Widzę, że ktoś tam mnie mija. No, ludzi troszeczkę się kręci tutaj, par zakochanych, to więc fajnie to wygląda. E, jeżeli chodzi o ceny, to tak. Jest taki jeden tutaj duży punkt, no bardzo fajnie, super wygląda, no ale wino, grzane wino kosztuje dziesięć złotych, e, a grzane piwo kosztuje piętnaście, tak więc nie wiem, czy dużo, czy mało. Mogłyby, dwójkę mogliby spuścić, tak osiem i trzynaście było, uważam, było bardzo dobrze. Miejmy nadzieję, że w weekend tutaj jest więcej ludzi, bo jak na razie no nie za bardzo. Trzymajcie się ciepło, e, no i uważam, że miejsce warte chociaż, chociażby zobaczenia, porobienia sobie zdjęć, wrzucenia na Face'a, czy pochwalenia się wśród znajomych. Fajne takie miejsce. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć. Miejmy nadzieję, że to miejsce odżyje. Pa!